Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś bardzo ważnym, to znaczy o hydroizolacji naszego chudziaka. Zanim jednak przejdziemy dalej, pamiętaj, żeby kliknąć ten czerwony przycisk na dole subskrybuj, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami, które pojawiają się w każdy czwartek oraz niedzielę. No dobra, zacznijmy więc od podstaw. Bardzo dawno temu, na początku budowy oraz na początku prowadzenia tego kanału, tłumaczyłem, w jaki sposób należy wykonać hydroizolację naszych fundamentów. Jeśli nie widzieliście jeszcze tego materiału, to zachęcam Was do obejrzenia. Karta jak zwykle wyświetla się na górze. Dla przypomnienia, zastosowaliśmy tam ciężką hydroizolację, położyliśmy dwie warstwy masy bitumicznej od firmy Bornit, no i tak naprawdę zabezpieczyliśmy to na sam koniec folią kubełkową, oczywiście skierowaną kubełkami do zewnątrz. Pomiędzy oczywiście był jeszcze styrodur, ale to już warstwa termoizolacji, więc zupełnie inny temat. Dzisiaj przechodzimy krok dalej i żeby mieć pewność, że woda nie dostanie się od dołu do naszego budynku w żaden sposób, ponieważ hydroizolacja fundamentów zabezpiecza nas przed podciąganiem kapilarnym i teraz musimy mieć pewność, że woda nie przedostanie się przez naszego chudziaka, czyli po prostu również nie podciągnie tutaj do góry. Wbrew powszechnej opinii nie wystarczy położenie jednej lub dwóch warstw folii, wywinięcie jej trzydzieści centymetrów na ścianę. W ogóle z wywijaniem na ścianę to jest mega niesamowity mit, bo nie wiem, skąd się wzięło coś takiego, że to wywinięcie trzydzieści centymetrów na ścianę ma w czymkolwiek pomóc. Na pewno nie zabezpieczy nas to przed wodą, także nie dajcie sobie wmówić fachowcom, że tak ma być i to jest prawidłowy sposób układania folii. No dobra, przechodzimy zatem do konkretów, co właściwie będziemy robić, żeby wykonać tą prawidłową hydroizolację chudziaka. Etap zerowy to jest oczyszczenie podłogi. Mamy folię kubełkową, która była nie tylko na zewnątrz, ale i w środku, żeby chronić właśnie naszą masę bitumiczną. No i teraz ten nadmiar folii będziemy wycinać po to, żeby uzyskać, można powiedzieć, jednolitą powierzchnię. Będziemy również w tym samym etapie zerowym zamiatać wszystkie podłogi z gruzu, kurzu i je następnie odkurzać. Mając tak przygotowane podłogi, możemy przejść do etapu pierwszego, to znaczy położenia masy polimerowo-cementowej. My do tego wykorzystamy Ceresit C R sześćdziesiąt pięć. Na rynku istnieje wiele mas polimerowo-cementowych. Wybierzcie najlepszą, ta, która odpowiada Wam. Ja wybrałem Ceresit, ponieważ jestem pewien, co znajduje się w naszym gruncie, jak jest utwardzony, bo robiliśmy badania. No i mamy pewność, że nic tutaj nie będzie osiadać, a jeśli będzie osiadać, to równomiernie, więc nie powinny się zdarzyć pęknięcia większe niż jeden milimetr. Tę masę będziemy nakładać w dwóch warstwach, każda po około półtora kilograma na metr kwadratowy. No wiecie, <laughs> jak to jest. Bardzo ciężko odmierzyć półtora kilograma i sobie tym smarować.
No bo rozrabiamy to na całe wiadra i po prostu lecimy po kolei. Dlaczego dwie warstwy? Z tego powodu, że jedna warstwa nie gwarantuje nam pełnej wodoszczelności. Dopiero dwie warstwy chronią nas przed napierającą od dołu wodą. Tak przynajmniej podaje producent, no i ja się do tego stosuję. Po położeniu dwóch warstw przyjdzie czas na kolejny etap, czyli etap drugi. Będziemy robić fasetę. Do wykonania fasety wykorzystamy sikę, stop wilgoci. Jest to masa lateksowa, lateksowo-bitumiczna właściwie. I wymieszamy ją z piaskiem kwarcowym, żeby po prostu lepiej to rozprowadzić. Nie jest to docelowe rozwiązanie, jest to rozwiązanie tymczasowe, żeby przejść do etapu trzeciego. No właśnie, no i etap trzeci to położenie tej właściwej masy bitumicznej, tej samej, którą stosowaliśmy na fundamentach, czyli Fundament Flex dwa K od Bornita. No i tutaj będziemy zaciągać to dziesięć centymetrów na tą masę polimerowo-cementową na chudziaku i około pięciu do dziesięciu centymetrów na tą, e, naszą masę, którą wcześniej już mieliśmy położoną na naszej ścianie fundamentowej. No i właśnie po to chudziak był obniżony o dziesięć centymetrów względem ścian fundamentowych, a właściwie końca ściany fundamentowej, żeby mieć pewność, że te masy, obydwie, utworzą pewien ciąg i woda, która będzie napierała od dołu, w żaden sposób się nie przedostanie. No i ostatnim etapem, który można powiedzieć jest takim etapem zabezpieczającym, ale już nie dotyczy stricte hydroizolacji, jest to położenie warstwy ślizgowej, czyli po prostu folii. My wykorzystamy folię budowlaną o grubości zero przecinek dwa milimetra. No i tutaj pamiętajcie, że tej folii nie zawijamy na ściany, tylko kładziemy ją po prostu jako warstwę ślizgową. Po co stosujemy warstwę ślizgową? W takim celu, żeby uniknąć tarcia pomiędzy poszczególnymi warstwami i żeby żadna z tych warstw się nie psuła, czyli można powiedzieć, że niejako chronimy tą naszą warstwę polimerowo-cementową, no żeby po prostu była dłużej ważna. Miejmy nadzieję, że wiecznie. No dobra, przechodzimy zatem do działania. Zapraszam Was, będę na bieżąco tutaj pokazywał i tłumaczył, co robimy. Także do zobaczenia za chwilę.
Druga warstwa skończona. No i wyschła już. Wygląda, jakby w niektórych miejscach jeszcze nie wyschła, ale już sprawdzałem sobie, wszystko jest dobrze, jest to tam gdzieś wysoka troszeczkę wilgotność. No i jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że całość schła około dwóch dni. Ta druga warstwa, no trochę to zajęło. Widać, że jest tak również nałożona nierówno. Robiłem, co mogłem. Więc teraz przechodzimy do kolejnej rzeczy. To znaczy łączenia w tym miejscu. No bo zobaczcie, jaką mamy sytuację. Mamy naszą masę polimerowo-cementową, mamy naszą masę bitumiczną, która została nałożona wcześniej już podczas stanu zero. No i teraz potrzebujemy te dwie części połączyć. Zrobimy to w taki sposób, że w tym miejscu wykonamy sobie zejście, taką fasetę, można powiedzieć, że zbudujemy i wykorzystamy do tego celu piasek kwarcowy oraz sikę, wiadro siki, takiej stop wilgoci, jest to taka masa lateksowa. Dzięki temu no, będzie to troszeczkę elastyczne, a później następnie na to nałożymy sobie już bornic, tą właściwą masę, czyli tą masę bitumiczną pociągniemy tutaj dziesięć centymetrów na ten beton, na tą masę polimerowo-cementową i tutaj zaciągniemy również na tą bitumiczną. Dzięki temu stworzymy taką, można powiedzieć, wannę troszeczkę. Wszystko to będzie szczelnie zamknięte, no i nie będzie możliwości, że woda się w jakiś sposób przedostanie, bo teraz no, mogłaby się przedostać po prostu przez ten otwór, który mamy tutaj z boku. Tak? Piasek mógłby podciągnąć i ciśnienie wody mogłoby sprawić, że ta woda by tutaj zaczęła nam wychodzić. Ok, skończone. Jedyne, co mogę powiedzieć od siebie, to to, że trzeba dobrze dobrać proporcje. Tutaj miałem proporcje tak jeden do jednego. jeden kilogram piachu kwarcowego i jeden kilogram, jeden litr siki. No i tak wyszło takie półpłynne. A na koniec zacząłem dobierać takie proporcje zupełnie inne. Już powiem szczerze, sam zgubiłem rachubę, po prostu żeby to było w miarę gęste, żeby ta faseta była sztywna. No i tutaj widać dosyć mocno różnicę. Tutaj jest to takie sztywne, A tutaj mamy takie no, ciekłe. No i całość prac zakończona w zakresie tutaj pierwszego i drugiego etapu. Pierwszego, czyli położenia dwóch warstw masy polimerowo-cementowej tutaj na podłodze. Drugiego, wykonania tej fasety z piasku kwarcowego oraz siki. Jak widzicie, no, wygląda to całkiem, całkiem ładnie, już to wydaje się, że wyschło. No i teraz zaczynamy trzeci etap prac, czyli właśnie na tą fasetę, którą utworzyłem wcześniej. Będę nakładał tutaj już masę bitumiczną od Bornita, Fundament Flex dwa K. No i to czarne mieszamy z tym workiem i zaraz będziemy zaczynali pacowanie. No, jak widzicie, w ogóle ta podłoga się tak błyszczy w niektórych miejscach. W jeszcze innych wygląda na całkowicie wyschniętą. Jak się to dotyka, no to nie ma żadnej wody. To znaczy w niektórych miejscach jest, na przykład, na przykład tutaj. Dzisiaj rano wszedłem i no, są kropelki wody, ale wydaje mi się, że jest to po nocy, tak typowo, bo na innych powierzchniach nie widzę tutaj wody. No i po prostu widocznie rosa się jakoś zebrała. Tutaj też jest tak, wygląda jakby to było mokre, ale tak naprawdę to nie jest mokre, więc nie wiem za bardzo, o co tu chodzi. Tutaj wcześniej widziałem, że też parę kropelek się zebrało. No i tak to wygląda finalnie. Ważne jest to, że ta masa bitumiczna zachodzi dziesięć centymetrów, w niektórych miejscach nawet troszeczkę więcej, na tą masę polimerowo-cementową. Dzięki temu mamy zachowaną ciągłość. No i tutaj, jeśli chodzi o tą górę, to ta masa bitumiczna ponownie zachodzi na tą wcześniejszą masę bitumiczną, która no już była robiona na wcześniejszym etapie w stanie zero. Wygląda to naprawdę nieźle. No i w tym miejscu chciałbym Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz odnośnie tej folii. Jest to warstwa ślizgowa. Ona nie ma nic wspólnego z hydroizolacją, więc tej folii nie wywijamy na ścianę. Nie wiem, dlaczego tak się utarło. Jest to jeden z powszechniejszych mitów w budownictwie. Wywinięcie na ścianę ma nas przed czymś chronić, nie wiem przed czym. Także ta folia pozostaje w takiej postaci, położona, dołożona tutaj do ściany i nic więcej z nią nie robimy.
Uff. No i skończyliśmy hydroizolację naszą parteru. Tutaj możecie sobie zerknąć. No jeszcze tam zostało to jedno pomieszczenie na samym końcu. No ale to będziemy robić, jak już, y, można powiedzieć, będziemy gotowi, żeby opuścić budynek. Było ciężko. Półtora tygodnia pracy na kolanach, naprawdę. Przez półtora tygodnia, dzień w dzień. No byłem tutaj na budowie i no, klęczałem. Cały czas szorowałem albo pacą, albo pędzlem. No i nie było to w ogóle łatwe, ale się opłaciło, tak w moim mniemaniu. Naprawdę bardzo pocieszające jest to, co udało się osiągnąć przez te półtora tygodnia. Aktualnie będziemy się zabierać za kładzenie styropianu. Ile to kosztowało? Poza pracą własną oczywiście, no, której nie sposób wycenić, wiecie jak to jest z czasem, jest to czas bezcenny. Sam materiał kosztował nas dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Nie była to wygórowana kwota, w mojej ocenie nawet bardzo niska jak na budowę. Ile w ogóle nam poszło worków? Ceresitu C R sześćdziesiąt pięć poszły nam dwadzieścia cztery worki albo dwadzieścia pięć, musiałbym to dokładnie przeliczyć, ale wydaje mi się, że to były dwadzieścia cztery worki. Do tego dwa wiadra siki tej masy lateksowo-bitumicznej, cztery worki piasku kwarcowego, no i na koniec dwa wiadra bornitu, fundament flexu dwa K. I on był no, najdroższy, to znaczy sumarycznie najwięcej kosztował nas Ceresit, ta masa polimerowo-cementowa, bo poszło jej najwięcej, ale bornit za jedno wiadro kosztował w okolicach trzystu złotych. Także tak, ta masa bitumiczna jest bardzo droga. Co dalej? Dalej kładziemy styropian. Zaczynamy to robić pewnie dzisiaj albo jutro, mam nadzieję, że jutro, <laughs> bo dzisiaj chciałbym już w końcu odpocząć. No i będziemy Was informować na bieżąco. W następnym materiale pojawią się informacje o styropianie, jaki kupiliśmy, w jakiej ilości, no i czy jesteśmy zadowoleni z wyboru. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki wielkie, dajcie łapkę w górę, jeśli dotrwaliście do tego momentu i do zobaczenia w czwartek i w niedzielę, bo właśnie w takie dni publikujemy filmy. Na razie!